I zobaczmy już tę rundę pistoletową, bo faktycznie mecz nam się rozpoczyna, także możemy trzymać bardzo mocno kciuki za polski skład Rebels z wejściem do wentylacji. Ale tutaj coś się niedobrego wydarzyło. Trzy szybkie eliminacje dla zawodników faze i mimo że gdzieś ten smoke był dorzucony, to niestety, ale mam wrażenie, że z tej rundy już niewiele dobrego wyjdzie.
Oj, mrugnąłem, mrugnąłem i nie zauważyłem tych trzech eliminacji, ależ to było szybkie, no i wiadomo było, że ciężko cokolwiek wyciągnąć w takiej sytuacji. S N X zostaje sam <laughs> uśmiechnięty, ale teraz S N X, no już zauważony, już szuka jakiegoś trafienia, tego jednego chociaż, ale nic z tego, bez fraga na razie Polacy. Robs na razie ustawiony przy rampie. A tam wydaje się, że będą przebijać Polacy, tak, już dorzucony błyskowy i teraz co zrobi Robson? Niestety zdobywa fraga, jest rotacja, ale w międzyczasie Kiserek wykorzystuje zamieszanie, tylko o też faze nie panikuje, zobaczmy, tutaj nie było żadnej rotacji, mocnej przynajmniej, Broki jednak jest już na dole, ale Broki, czy będzie to sprawdzone?
Oj.
Broki ma jednego fraga, kolejnego jednak nie zdobędzie, odpowiada S N X.
Ale teraz jeszcze szansa Frozena i Kiserka. Popatrzmy, bo tutaj bliziutko wychyla się zawodnik faze. Kiserek jeszcze bez tego trafienia w tym spotkaniu, ale wie, jak to jest ważne. Frozen również wiedział. Szybko zdobyty frag dla niego i teraz dwóch na czterech, S N X i Fly. Pytanie, czy jeszcze Polacy mają szansę? S N X-a nie widać. Fly robi co może. Fly! Po raz kolejny, ależ było blisko!
O!
dwadzieścia dwa H P na koncie Frozena. Rain przy tym smoku, ale na razie tutaj nie widać za bardzo zagrożenia, mimo że S N X próbuje podejść, chociaż zobaczmy, to się może udać. Sprytnie Polak, S N X bliziutko, ojojoj, tutaj jest pierwszy frag S N X po raz kolejny. No jeszcze Frozen się rewanżuje, teraz będzie próbował tutaj zatrzymywać S N X, ale ten kapitalnie w tej rundzie, Broki niecelnie. I mamy dwóch na dwóch. Kolejne wychylenie Brokiego, teraz już poprawia snajper i Kiserek. No zobaczmy, czy będzie w stanie wygrać klacza. Kiserek niestety, niestety wciąż bez tej eliminacji.
Ale uwaga, uwaga, bo Broki, on ofensywnie, och, całe szczęście, strzał niecelny Brokiego, ale on ponawia to wychylenie. No i czy będziemy w stanie to jakoś skontrować, czy polecą dobre granaty, bo Broki ma problemy strzeleckie. To widzimy, to wiemy, ale on nadal żyje, jeszcze być może będzie miał szansę, by poprawić, nic z tego.
Uuu.
Znów strzał niecelny S N X. Och, tak poszedł na siłę trochę po tego kolejnego fraga.
Ale może właśnie S N X czuje, że tutaj radzi sobie najlepiej, bo zobaczmy, Olimp bez eliminacji, Casey również, Olimp teraz trafiony, świetnie Robs, kolejne headshoty dla zawodnika faze i Kiserek w kolejnym klaczu, Kiserek raz jeszcze, no ale to jest koniec, to jest Frozen, który zadaje te ostateczne obrażenia. A teraz podejście zawodników Rebels od drzwi, tutaj Karrigan gotowy z augiem.
Oj, duże problemy. Olimp bardzo ładnie sobie z nim radzi. Ale Frozen, ten, który zaskoczył w poprzedniej rundzie, jest na posterunku. Rain za chwilę może oberwać S N X, tam już się wychyla i teraz ważny pik S N X-a. Polak sobie z tym radzi. I proszę bardzo, Rebels idzie po pierwszą rundę, chociaż Frozen. On jeszcze walczy. Frozen, co tutaj się dzieje? Jakim cudem zgarnia trzy eliminacje zawodnik FaZe?
Och!
Fly na szczęście stawia kropkę nad i.
Robią sobie miejsce jeszcze wykurzony jeden z zawodników, ale chyba tak tego nie odpuści Rain, przynajmniej nie do końca. Będzie blisko, a tak jak blisko jest też Broki. No i uwaga, uwaga, czy będzie reakcja? Tak, Casey spodziewał się takiego zagrania, ale uwaga, Broki, no on czeka, ale wiemy, że jak on będzie miał jakiś ciekawy pomysł, to nie będzie się zastanawiać. Na razie jeszcze jakby zbierał informacje o tym, co mogą robić rywale. Robs także blisko pod gniazdem, a tutaj podchodzi jeden z zawodników, zauważony Kiserek. O nie, tutaj Kiserek raczej bezbronny, dokładnie tak, ale S N X trafił Brokiego.
No i to jest na pewno dobra informacja, bo teraz na zewnątrz nieco więcej miejsca. Olimp jeszcze kasuje Frozena, ale Karrigan wie, że trzeba się ustawić inaczej. To powinna być łatwa eliminacja dla Duńczyka. Tak też się dzieje i pół minuty S N X i Casey, ale ci wchodzą w pułapkę. Zobaczmy, wiedzą o Karriganie, nie wiedzą o Robsie. Ten cały czas czeka, Casey celnie. I Robs wciąż nienamierzony.
Na dół.
To nie wygląda dobrze dla S N X-a. Pada na ziemię, ale faktycznie bomba poszła na dolny bombsite. I Casey, zobaczmy, czy będzie w stanie to ugrać. Cały czas sto H P, ale Robs bliziutko nie czekał. Casey na razie jeszcze nie oddaje strzału. Robs próbuje tutaj wymusić błąd, ale Casey trafia!
O, ho, ho!
I rozpoczynamy kolejną rundę pistoletową. Zobaczmy teraz Casey fantastycznie fraguje. Dwa szybkie headshoty od niego. S N X też jako wsparcie, ale Casey, co on tutaj teraz wyczynia? Trzeci headshot i właśnie taką rundę chcemy oglądać, ale trzeba to jeszcze wykończyć. Trzeba jeszcze zgarnąć te dwa ostatnie fragi, żeby dopisać sobie ten trzeci punkt. No to powinna być formalność. Olimp także łapie Robsa i Frozen, ten, o którym mówiliśmy, zostaje w klaczu, ale dajmy mu szansę, bo to jest Frozen.
No i może tutaj uda coś mu odzyskać. Miejmy nadzieję, że jednak uda się go powstrzymać. No tam akurat Casey, tych H P nie ma zbyt wiele. On musi czekać, ale to jest trzydzieści pięć sekund. Frozen musi się rozglądać praktycznie w każdym kierunku. Zawodnicy Rebels mogą być wszędzie.
A Frozen spodziewa się faktycznie tutaj rywali od każdej miejscówki. Jeszcze walczy Frozen, naprawdę dobrze to wygląda, ale też Polacy bezpiecznie, no co tutaj Frozen wyczynia?
O, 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 o! Co on, Robocop?
No, koniec, koniec rundy, bo naprawdę wyglądało to obiecująco.
Uff, uff. Ale uwaga. S N X czeka z odłamkowym, czeka na tego drugiego smoka. Ten za chwilę będzie dorzucony. No... Czy będzie widział? Na pewno tak!
Aj, aj, aj.
Fly z eliminacją.
Trzecia mapa bez większych emocji, tymczasem teraz mamy emocje, przewagę, Rebels, jeszcze Broki łapie Reina. Team kill od snajpera FaZe, to tu jeszcze łapie skrzynkę, ale pytanie, ile to zmienia.
O, o. O!
Olimp, jakim cudem, no.
Broki tak naprawdę ten czas jeszcze może wykorzystać. Nie ma go zbyt wiele, to jest trzydzieści sekund. A w końcu tak naprawdę trzeba będzie pognać na bombsite. Biorąc pod uwagę to, gdzie jest teraz ustawiony, no Tech nine Na taki dystans całe szczęście Kiserek bezbłędnie.
Ja tam widziałem jakiegoś takiego jednego fraga.
Oj, tak jest, ale ta strata H P, gdy to są M cztery po stronie antyterrorystów, ta strata H P może być bardzo ważna. Ile widzieliśmy pojedynków, niby trafia w głowę antyterrorysta, ale A K jednak to jest ten jeden celny strzał w głowę, a nie dwa. Uwaga, bo jednak Frozen, no otwarta pozycja S N X-a, zbytnio otwarta.
O.
Nawet nie jest tak, że wystawił głowę.
No tak, w ogóle nie wziął pod uwagę tego kompletnie. On e, był przekonany, że już trzeba się skupić na magazynie, na, na wejściu do, do Feniksa. Pytanie, czy w ogóle będzie odbijanie w tej sytuacji.
No, powiem szczerze, że jeżeli tu za chwilę szybko nie będzie jakiejś eliminacji na tym, który może to domykać, to, to może być to nawet zachowanie broni.
No jeszcze Fly poobijany, więc e, wydaje się, że faktycznie Rebels nie powinno ryzykować już, bo no to jest prawdopodobnie i tak po rundzie.
A.
Zobaczmy, jak to wygląda, jak gładko sobie FaZe przeszło na pozycję. Pozycja Flya może być wciąż sporą niespodzianką. Lecą te granaty od FaZe właśnie na placu. Tutaj akurat Kiserek, Karrigan po drugiej stronie, Kiserek odsłonięty, ale proszę, jak to ładnie zadziałało.
Brawo!
No i teraz kwestia Flya, czy on się uratuje? Fly, musisz, Fly, celny strzał! I proszę bardzo, to jest cały czas przewaga po stronie Rebels, czterech na jednego. Olimp był na posterunku, już pomógł koledze. I teraz wszystko w rękach Frozena, ale ten w domku, bomba przy pochylni. Także wydaje się, że ostatni z zawodników FaZe nie ma tutaj zbyt wielkich szans na to, żeby wygrać tę obecną rundę.
Nie widział. Mam wrażenie, że nie widział <laughs> wejścia Frozena na dach, ale to jest osiemnaście sekund. Frozen po prostu broń zachowuje.
Teraz akurat zasmokowany cały ten obszar, więc Fly tam niewiele będzie widział, chociaż tu blisko, Rain wystawia łokieć i Fly, ajajajajaj, blisko, blisko, ale to Frozen już się go pozbywa i szkoda, że tak szybko traci Fly swoją snajperkę.
O! Znów takie wycofanie, ale zbyt otwarta pozycja.
Ojojoj.
Niestety S N X też ten skrót. To nie był dobry moment. Olimp czy wytrzyma, czy wytrzyma, bo tutaj za chwilę podejdzie nawet dwóch zawodników, ale widzi cień, wie, że rywal jest blisko, jest eliminacja i wie, że to może być ktoś jeszcze. Dobra rotacja Casey'a. Casey'a musi wycofać jednak, bo w innym miejscu też mogą przycisnąć zawodnicy FaZe.
Szkoda, że tutaj nie było tego fraga od Casey'a, ale właśnie jeszcze Kiserek gotowy, ale FaZe zdaje sobie z tego sprawę, że mają Frozena, że mają czas, że nie ma co się podpalać. I teraz e, zobaczmy na to domykanie bombsite'u górnego, bo tutaj już Casey ten jednak tylko obija rywala.
Ale H P, H P.
No Kiserek musi, musi, to jest e, świetna sytuacja. Kiserek raz, a i tylko raz. I Olimp, czy on to wykorzysta? Broki z bombą na dole, no to nie jest dobra informacja. Frozen też już popędził i to jest e, no bardzo trudne zadanie dla Olimpa. Tutaj mam wrażenie, że jednak można było zrobić dużo więcej. Czy Casey, czy Kiserek. Boję się, boję się o tę rundę, bo naprawdę Olimp ma w tym momencie bardzo małe szanse.
A tu proszę, jak terroryści aktywnie, ileś tu granatów dorzuconych. No i proszę jednak Olimp wychylenie. S N X tu też ma trochę wizji przez moment. Przynajmniej. No i zobaczmy, zeskok wręcz w tempo tego flesza dorzuconego. Jednak S N X wygrywa to jakże ważne starcie. No i cały czas jesteśmy w grze, mamy nawet przewagę, ale Ropz znów, znów ta pozycja. Czy to jakoś zneutralizujemy? Co jeszcze z dolnym bombsite'em, bo tam też trzeba przecież rotować. O, czy zdąży Fly? Był blisko, ale brakuje eliminacji. A Ropz nadal, nadal czeka. Fly, uwaga, za chwilę tu może być agresja od rywala.
Niewygodne granaty teraz rzucone na snajpera, więc faze może się zabezpieczyć. Serek przegrywa starcie z Robsem, ten wykonał swoją robotę. Tutaj musi być frag dla S N X-a. Brawa, Rebels jeszcze walczy o to, żeby przedłużyć to spotkanie, ale za chwilę może być bardzo chaotycznie. Rain sam się w tym wszystkim zmieszał i teraz mamy przewagę trzech na jednego. Robs, ten jeszcze poobijany, próbuje skanować, ale nic z tego nie będzie. Mamy siódmy punkt dla Rebels, a więc jeszcze nie kończymy tej pierwszej mapy. I myślę, że tak samo właśnie czują się zawodnicy Rebels, o tym powiedziałeś.
A czy ktoś kiedyś wszedł?
Zdarzało się, oczywiście, że się zdarzało i tak teraz Kiserek wchodzi w dwóch rywali, proszę bardzo, dwa szybkie fragi od niego, ale faze od razu się rewanżuje, S N X na ziemi i to ma być szybki koniec, to jest szybki wjazd, faze Clan nagle wszystko odwraca i teraz Fly i Olimp, to jest ostatnia nadzieja Polaków na tej mapie, ale smoke dorzucony, bombsite już jest przejęty i proszę, faze może jeszcze spokojnie dorzucić kolejne granaty, więc tutaj faze no ma spore szanse na zakończenie tej mapy właśnie w tej rundzie, chociaż Olimp teraz bardzo ładnie, dobre wychy-, wychylenie od Polaka.
Tak myślałem. Sprytnie. O!
Zobaczmy, Olimp sam niewiele widzi, w ogóle nikt na to nie reaguje, to jest też ciekawe, więc Olimp chyba widział, widział tam Robsa. Broki jeszcze pozostaje w grze i teraz dwóch na jednego, Polacy z przewagą. Broki z kałasznikowym, ale trzeba go jeszcze znaleźć, trzeba go jeszcze wyeliminować. Fly ma zestaw do rozbrajania, więc to jest dobra informacja. I Broki, czy on zdąży? Dwie sekundy, ajajaj, mamy kolejną rundę!
Ależ.
Olimp po raz trzeci, proszę, Rebels cały czas wraca do tego spotkania. Wiedzieli, okej, poczekajmy, mamy bombę, to samo się to wygra, ale nie. Dali działać Olimpowi i proszę bardzo, jak to wszystko się pięknie potoczyło dla Rebels. I Fly od razu kasuje Reina, tutaj nie ma tej miękkiej gry, tutaj Rebels pokazuje, że naprawdę ta forma w C T jest już zupełnie inna, że oni też mają fajne pomysły.
O! Ale uwaga, bo teraz gramy nieco ofensywniej przy rampie. To jest podwojenie. Olimp, Casey, ale są kłopoty. Olimp jeszcze walczy, ale to jest tylko jedna eliminacja.
A czy trafi Robsa? Zobaczmy, prawa strona Fly, doskonale, naprawdę, prawdziwa męska decyzja i proszę, Rebels jest już gotowy na zwycięstwo numer dziewięć.
Brawo!
Broki jednak z dobrą formą, teraz strzał niecelny i mamy, mamy ten dziewiąty punkt. To zaczyna wyglądać obiecująco, panie Łukaszu.
Oj tak, oj tak, słyszałem, słyszałem już te krzyki. Trzy rundy potrzebne Rebels, by doprowadzić do dogrywki. A teraz jeszcze faze rozgrywa, no jakby nie na to nie patrzeć, rundę ekonomiczną, chociaż takie pistolety mogą wyrządzić szkodę.
O, widzieliśmy, widzieliśmy te teki, te digle wcześniej.
Nie ma rotacji.
No właśnie, żeby tutaj przy, przypadkiem Polacy nie za szybko e, mieli się skupiać na górze, ale tak, jest ta rotacja, jest powrót, chociaż teraz niecelnie Olimp i bombsite zostanie przejęty.
Ale słyszymy, słyszymy to.
No.
O!
Oj, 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 no nie, niedobrze to wygląda dla Olimpa, ryzykownie teraz, już chyba nie ma co, trzeba poczekać na partnerów, ale to są dwie snajperki, to wcale nie musi być łatwe odbijanie dla zawodników Rebels. Serek na ziemi, co się tutaj dzieje? FaZe Clan bliziutko zwycięstwa, Olimp teraz z pistoletu, raz jeszcze polski zawodnik, ale teraz już wszystko w rękach S N X-a. Dwóch na jednego, Broki i Robs. Ci przygotowani, S N X ma jeszcze trochę czasu, ale czy spodziewa się Robsa? Proszę nie! To jest koniec tej mapy! Karrigan już ze zmyłką pod bombsite'em B. Zobaczmy, że tutaj zostaje dorzucony smoke, ale bomba jest po drugiej stronie. To będzie wejście na bombsite A. No i to jest niestety zła informacja dla Polaków, ponieważ tego bombsite'u A nikt nie kryje. Olimp pozostaje na środku, rywale wchodzą właściwie też na bombsite B. Bomba już jest plantowana na drugim B S-ie. No, to wygląda bardzo niekorzystnie dla Polaków. Oni dopiero teraz się zorientowali, że dali się na to nabrać, na tę zmyłkę FaZe Clanu.
No będzie, będzie ciężko, nie mamy co do tego wątpliwości. Jest ten def, ale Karrigan cały czas męczy nas na plecach. No czy będzie ta elimina- eliminacja? Zobaczmy, czy jakieś problemy przy dorzuconym błyskowym. Ale jest, jest frakt i teraz trzech na trzech, ale ile czasu już upłynęło. Nie będzie, nie będzie tutaj możliwości, by jakoś się kombinować. Wjazd na walkę, ale Frozen, ależ zagrał perfekcyjnie, ależ pułapka stworzona przez FaZe.
O.
No tak jak sobie wymyślili tę rundę, no tak wszystko wyszło perfekcyjnie.
Od razu mi się skojarzył Glaive z Kellarem. Też było taka, tak, takie zagranie, ta ustawka i faktycznie te fragi e, tutaj wpadły na konto zawodnika ence. Tak, tutaj właśnie FaZe robi dokładnie to samo.
Na razie zawodnicy FaZe no wiedzą, że w tej sytuacji najpewniej na midzie będzie dużo miejsca, a tutaj no jest to dwójkowe podejście. Co ciekawe, Olimp ma P M A do dyspozycji. Uwaga, Karrigan był blisko, ale jednak to Casey z eliminacją. Coś udało się już uzyskać. Momentalnie dorzucony granat dymny. No tutaj FaZe akurat wie, że jest kłopot, ale mają cały czas środek pod kontrolą, więc może reagować przy ewentualnej rotacji rywala. Ale teraz uwaga, ważny moment, Frozen. No chyba wie, że tutaj jest więcej niż jeden zawodnik, dlatego też decyduje się, by to odpuścić.
Bardzo mądrze Frozen. Zobaczmy, że jeszcze dorzucił tego palaka, więc tutaj przewidział, przewidział ten ruch Polaków, tę pułapkę zawodnik FaZe. A w międzyczasie Rain już pod bombsite'em B poleciał flash i tu proszę, Casey to wykorzystuje. Jest szansa na wygranie takiej rundy. Przewaga pięciu na trzech. No teraz Broki odpowiada. Powolutku też na plecy zaczyna wchodzić S N X.
O, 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 o.
Casey, ajajaj, no szkoda tego zagrania, bo to była jedyna osoba, która była w bombsite. S N X, S N X dwukrotnie i Frozen chyba bez wielkiej szansy. Bomba jest zbrojona, Frozen poobijany. I faktycznie Polacy mają ten punkt w garści, gdzie były te dwa karabiny, gdzie było to zachowanie broni.
Stracił sporo H P, działa na midzie, ale my też staramy się tutaj działać, staramy się grać aktywnie. S N X, uwaga, łatwa eliminacja, nie będzie kolejnego trafienia.
Aj.
Reaguje bardzo szybko Frozen, ale zobaczmy, co robi Fly, tylko teraz wytrzymać na pozycji jak najdłużej.
No, tym razem S N X tylko z jednym fly wytrzymuje.
O! Ho, ho!
Właśnie tego teraz potrzebował polski snajper. Jest czas na zastanowienie się. To FaZe musi kombinować. To teraz Rain i Robs.
Z wielką, no być może nawet tragedią w tej rundzie, bo naprawdę nie będzie to łatwa sytuacja, chociaż wejście na B na razie czyste, ale teraz wychyla Olimp, tu jednak Rain. Doskonały headshot. To musiało zaboleć polskiego zawodnika, ale Casey jest gotowy, chociaż chyba nie na to, nagle dwóch na dwóch. Oj, to wygląda niebezpiecznie, nie tak to powinno wyglądać, ale no jeszcze nie kończymy tej rundy, jeszcze Fly i Kiserek, teraz Kiserek w ogóle bez eliminacji na tej mapie. Może właśnie popisze się w tej rundzie, no potrzebujemy tego Kiserka, który jest taki żywy, który potrafi właśnie fragować w takich rundach i proszę, Kiserek posyła Reina na deski, Robs zostaje sam, ten mocno poobijany, ale jeszcze próbuje. I mamy wyrównanie, Kiserek z defem, broń na raz, prosi, nie fejkują, Kiserek, oj puścił, ale patrz!
Nie!
Ma to!
Chwila, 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 tak!
Ma to! Kiserek! Dokładnie o to chodziło. Nie wiem, czy tam Robs nie słyszał, czy czego się spodziewał, ale brawa dla Kiserka! Ale mamy walkę od początku. Tego nam zabrakło na pierwszej mapie.
Oj tak, oj tak, jest ta walka, jest ta walka, jest ta presja nałożona na FaZe od samego startu, ale uwaga, bo tutaj Fly! O, jak widziałem tę pozycję, nie wyglądało to tak korzystnie, A W P, bliski dystans, no i też smoke przed nim, jednak Fly, o teraz upadnie. No i wiedzą gracze FaZe, okej, jest przewaga, dużo czasu, będą starali się ten czas wykorzystać. Może nawet jeszcze poszukają jakiejś reakcji. Od nas było blisko, ale jednak Rain wygrywa starcie. Problemy, problemy, kłopoty. Pamiętajmy, my też finansowo nie wyglądaliśmy jakoś rewelacyjnie. Ten błyskowy dorzucony, ale to jest asekuracja!
Ajajaj.
Och, takie zagrywki S N X prezentował nieraz na Anciencie, to już widziałem i to często działało, ale jeżeli złapiesz jakiś nie najlepszy timing, no to nawet taki dobry flash nie zadziała.
Szedł po więcej. Widzieliśmy, że faktycznie oślepił rywala, ale tam było to wsparcie od zawodników FaZe. W każdym razie Olimp jeszcze powstrzymuje Karrigana na środku, daleko Kiserek, bohater ostatniej rundy. Frozen kontra Olimp, a i tu Polak niestety ginie z rąk Frozena i pozycja ostatniego zawodnika Rebels dokładnie znana graczom FaZe. Są te skany, ale strzały niecelne, pieniędzy po stronie Rebels też nie ma, więc Kiserek no tym razem będzie musiał po prostu stąd wiać.
No Fly szuka, on chce bardzo zrobić różnicę. Swoje już pokazał, ale teraz reagują dobrze zawodnicy FaZe.
Au.
Niezłe te skany, no ale Frozen wie jak reagować. Olimp, teraz on z A W P, strzał jednak niecelny. No i trzech na pięciu. FaZe też wydaje się, że podejmuje właściwą decyzję, chociaż chwila, moment, tam jest dwóch zawodników, więc o, jeszcze poczekajmy. I teraz Olimp trafi, ale czy teraz Casey coś zrobi? Na razie to działa! S N X, dwa fragi od niego i teraz to my mamy przewagę.
Brawa, brawa dla S N X-a, mimo że bombsite B został przejęty przez FaZe, to jest ta jedna runda więcej i właśnie pytanie, co z bombą, bo trzeba ją będzie podnieść.
Jeszcze bomba.
Oj, tu Rain groźnie, Broki blisko. S N X próbuje uciekać, ale Broki fantastycznie i starcie z Olimpem, gdzie ten również korzysta z broni snajperskiej. No jest jeszcze pół minuty, zobaczmy jednak, że Broki od razu podjął decyzję. On wiedział, że skoro było zamieszanie na B, Olimp był na środku, to prawdopodobnie chciał pomóc kolegom. Stąd teraz Broki wchodzi na czysty bombsite i to jest świetny plan. No Olimp daleko, po drugiej stronie mapy.
Nie ma też defa, nie ma granatów u zawodnika Rebels, ale jest wymiana broni, tylko teraz Broki przygotowany.
O, jest def!
Oj, ale teraz nie def będzie ważny, a właśnie to starcie, które Broki wygrywa w bardzo łatwy dla siebie sposób.
No jak to faze, oni tutaj mogą coś jeszcze zmienić, oni tutaj coś jeszcze mogą wykombinować, dopóki mają zawodnika po drugiej stronie mapy.
No też ten smok rzucony na pochylnie ich trochę powstrzymał, ale faktycznie do Robsa próbują teraz dołączać panowie z faze. Oj, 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 Fly, Fly, ajajaj, nie tak to miało wyglądać.
Nie!
S N X jednak świetna reakcja, proszę bardzo, S N X, ajajaj, tam Broki mocno obity. Jakim cudem zgarnia tego fraga, ale teraz tylko Rain, mający dwadzieścia sekund. Casey wie, że Rain za chwilę może tutaj wejść, no nie ma prawa się przedostać zawodnik faze Clanu, Casey to wytrzymuje.
To jak szybko był S N X z reakcją, jak Casey też szybko zareagował, od razu, no ruszyła maszyna patrząc na defensywę Rebels. Może tylko, tylko żeby to działało tak nadal i żeby Fly teraz trafiał, bo mam wrażenie, że za chwilę on będzie miał ręce pełne roboty. Niestety na razie jest kłopot i teraz trzeba zagrać na czas, trzeba zagrać defensywnie. Będzie z tym problem, niestety Fly upadnie. O, Kiserek także, Olimp jeszcze walczy, ale tutaj na środku zostaje jeden zawodnik i złapany ostatecznie przez S N X-a, także trzech na trzech. Jeszcze nie ma podłożonej bomby. No i uwaga, Olimp musi żyć, musi się utrzymać jak najdłużej. C cztery już teraz na miejscu.
No ale zobaczymy, jak Polacy podejdą, bo Broki może mieć sporo do powiedzenia. Proszę bardzo, bardzo ładny rewanż, akurat nie na Olimpie. O, ten jeszcze wytrzymuje, natomiast od maina próbuje podejść S N X.
No przydałby się jakiś granat, żeby odwrócić uwagę, ale no ten jest u S N X-a, dorzucony smoke, czy faktycznie da mu ochronę?
Właśnie.
No w jakimś stopniu tak. Broki już musi uważać, już musi grać defensywnie.
Dobre zagranie od S N X, ale czasu coraz mniej. Teraz Frozen doskonale. Frozen po raz kolejny. No była próba, naprawdę była ta próba, ale przede wszystkim no znowu problemy, jeśli chodzi o początek rundy. A S N X akurat no tam czuje się jak ryba w wodzie.
O, o, uff, ważny pojedynek, tym razem Olimp mocniejszy od Robsa. No i to jeszcze, co ciekawe, jest skrót Olimpa, ale chwila, moment, bo my przez chwilę możemy mieć takie pozycje, gdzie trzeba się utrzymać. Bo daleko, daleko, wsparcie, o, Fly, nie, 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 nie w takim momencie, całe szczęście.
O nie! Nie!
O, Broki popełnił błąd, ale tam właśnie była ta asekuracja. Olimp wie, że jeden zawodnik jest w oknie, ale jak daleko Olimp i Kiserek. Fly musi trafiać, jeżeli tu w ogóle ma być walka Rebels.
Tak, no nie, niestety, no. Często mówimy o tym, że przegrywa cała drużyna, ale tutaj za dużo tych niecelnych strzałów, a to mają być proste fragi, naprawdę to są no takie małe odległości. Szkoda, no Fly na pewno też wie, że, że nie gra tak, jak powinien grać, ale dajmy jeszcze szansę Kiserkowi, bo on jeszcze o tę rundę walczy. To jest oczywiście ostatnia runda przed zmianą stron. Nie ma jednak zestawu do rozbrajania i czy Kiserek coś się z tego wyciągnie? Nie, niestety dla Rebels już nie. Tak, bo te złe rzeczy się kasują, jak zrobisz coś dobrego.
Tutaj pokazać. Dokładnie tak.
No to czekamy na Flya.
To się nazywa spowiedź.
Proszę bardzo, na razie nie Fly, ale też na F Frozen. Oj, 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 oj. <laughs> No chyba nie tego się spodziewaliśmy swoją drogą.
Aj, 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 aj.
No nawet nie udało się zadać obrażeń jeszcze ekipie Rebels. A S N X ma szansę, żeby to zrobić, ale... Ale nie.
No, runda z tych szybkich.
<laughs> Oj, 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 ale w ogóle bez straty H P w rundzie pistoletowej.
W tej rundzie trzeba, trzeba coś zrobić. No, jeżeli nawet w lepszych nastrojach mają się pożegnać przynajmniej z tym spotkaniem, z tym meczem, bo w grze jeszcze oczywiście będą podczas I E M Katowice. Karrigan, no ta pozycja wysoko ustawiona, Casey jednak z eliminacją, ale Karrigan przeciągnął, wiedział, że rywale są blisko, że tutaj już jest to przejście przez smoka, że jest próba przebicia. No i niestety ciężko to będzie nawet mówić o jakiejś stronie atakującej, mam wrażenie, a tak chciałbym zobaczyć, jakie są e, możliwości Rebels.
Podejście Flya w zupełnie inną pozycję, no i S N X.
O, o, skany.
Dobry skan, ale czy on się spodziewa Frozena? Wydaje się, że tak.
No,
Tak przesunął ten celownik w lewą stronę.
tak nie jestem pewny, bo to ustawienie zawodnika wskazywało tak, że to może tak być taki delikatny bejcik. Sprawdza to jednak Fly!
Brawo.
Brawo, brawo Fly. Może będzie to przebudzenie, bo jesteśmy w grze, dwóch na dwóch. Jest ta szansa, ale zobaczmy, gdzie jest już Robs. On wie, że rywal jest blisko, że to może być łatwy frag. S N X jest gotowy!
O.
Jednak się tego spodziewał i wiemy, że jest otwarta droga do bombsite'u, ale pytanie, czy ta rotacja Karrigana nie będzie wystarczająco szybka, bo widzimy już przy oknie. No i teraz mało H P ma Karrigan, ale my musimy przede wszystkim być gotowi na to, co zrobi.
S N X kładzie bombę, no na razie Fly nie ubezpiecza, dopiero teraz się wychyla, ale jest, jest uratowana runda przez ten duet Fly oraz S N X z M cztery, M P dziewięć u Frozena.
Brawo!
No to jest taki moment, którego Polacy nie wykorzystali na Nuke'u, czyli zmuszenie FaZe do rozegrania eko i teraz trzeba za to trzymać kciuki, żeby faktycznie FaZe straciło swoją broń. Kolejny frag dla skrzynki, już dziesiąty na tej mapie i mamy przewagę pięciu na trzech. Naprawdę to może się udać, naprawdę możemy wymusić rundę ekonomiczną od FaZe Clanu. No zobaczymy.
No i robią tę presję pod Olimpa.
No właśnie, żeby Olimp też tutaj się przypadkiem plecami nie odwrócił.
No, no czuję, czuję tutaj taki niebezpieczny timing Olimpa. Uwaga jednak! Zadziałało to dobrze. Tu jest jeszcze Robs, ale to jest informacja, że wchodzą bezpośrednio na jednego zawodnika.
I to dobra robota od Olimpa na pewno, ale zobaczmy, że Robs już jest bliziutko. Teraz dorzucony granat, ale ten właściwie nie zadał obrażeń Polakom. Bomba już plantowana, Rain próbuje skanować, ale te strzały niecelne i zawodnicy FaZe chyba jednak będą się musieli wycofać. Mówiliśmy o tej rundzie ekonomicznej, o tym, że tam nie ma pieniędzy, więc duet FaZe odpuszcza sobie to odbijanie. Gdzie ten S N X? Nie idzie do maina. Oszukał.
Oszukał.
Oszukał widza. Nie no, idzie już teraz.
No już teraz idzie. Spóźniony delikatnie, ale zobaczmy. Och, dobra reakcja, Olimp! No, dzień dobry panowie.
Ale kultura, kulturalnie trzeba się obrócić do rywala, ale teraz, ależ tu było blisko. Tylko że tu jest jeszcze jeden zawodnik, Olimp znów skutecznie trzyma cały czas tę pozycję. Tam jest jeszcze jeden zawodnik, Olimp, czy będzie gotowy? Do tej pory był, ale Broki, fantastyczny strzał od niego.
Oh.
I mamy dwóch na dwóch, a Broki już teraz jest A K, Kiserek czeka, musi trafić, musi to wykorzystać i wiemy, gdzie jest Frozen. No też szuka teraz Frozen pojedynku, takiego jeden na jednego. S N X jednak reaguje i faktycznie poszedł do maina.
Jest. Brawa, brawa dla S N X. Teraz też w końcu faze clan wraca do gry z karabinami. Ropz grający z Augiem.
No i teraz Fly z A W P.
Będzie bolało. Tylko kogo?
No nie, nie ma tego boosta na tę pozycję, a na to po cichu liczyłem. Tam jest Fly, dorzucane granaty, flash. No ale akurat tutaj ten flash za bardzo nie działa, nie ma refraga. W zasadzie gdzieś pod Ropsem wylądował błyskowy, więc cały czas trzymał pozycję. Frozen też przed smokiem, jeszcze zdążył złapać jednego zawodnika. Nieprzyjemny nade, ale Rops trzyma twardo pozycję. A czy znajdziemy tego fraga, bo Frozen atakowany, no jest problem tu z podłożeniem bomby, gdy rywale są blisko, gdy mogą skanować. W końcu jednak Frozen na ziemi. No i czy tam nie będzie przebicia?
O.
Uwaga, uwaga, Broki, ale chwila, moment, bo nie podłożył bomby Olimp! Ale Broki jakimś cudem wygrywa to starcie, Fly jednak jest w grze i Fly!
Ajajaj.
Czekamy, czekamy na takie zagrania, ale czy on wie, gdzie jest Karrigan? Bo ten spokojnie od pleców Fly nie wie, nie ma pojęcia!
O.
Niestety, ale Karrigan o tej pozycji Fly akurat nie sprawdzi. Wcześniej z Diglem, teraz M cztery i ciekawa pozycja, ale Fly przypilnował do końca. No i jeszcze trzeba zająć bombsite, ale tutaj też Rain za smoke'a, jeszcze tam przecież jest snajper wcelowany Frozen bezbłędnie. A Rain, no tu jest taka delikatna luka. Szuka, szuka Rain, wie, że będziemy to najpewniej za chwilę sprawdzać. Jeszcze te skany, ale te skany niecelne, bomba powinna być podłożona, ależ blisko, ale trochę szczęścia mamy, tylko teraz to szczęście wykorzystać. Frozen jeszcze trafił S N X, także Fly, za łatwo, zbyt powolne to wychylenie, nie pod snajpera.
Nie! Szkoda, naprawdę szkoda tej zagrywki, ale jeszcze walczy S N X. Frozen sprawdza plecy, wie, że S N X może mu wychylić, ale Ropz dosyć daleko, więc to będzie szansa dla Polaka. Frozen to kończy! Ostatni strzał w tym spotkaniu i faze clan wygrywa mecz wynikiem dwa do zera na drugiej mapie trzynaście do siedmiu. Była ta walka od Polaków, to na pewno.